Nie musisz upaść na samo dno, żeby spotkać Boga, ale to właśnie w upadkach On objawia się najpełniej. Ból to nie kara, to oczyszczenie, to nie koniec, to początek nowej drogi. W dobrych dniach łatwo zapomnieć, w trudnych dusza krzyczy. I to w tym krzyku Bóg odpowiada cicho, ale prawdziwie. Krzyż, który dziś niesiesz, to nie ciężar, to most. Most do silniejszej, mądrzejszej, pełniejszej wersji ciebie. Tak jak złoto lśni po ogniu, ty też zabłyśniesz po tej walce. Bóg nie pragnie twojego cierpienia, ale używa każdej łzy jak pióra, by napisać wieczny cel w twojej historii. Gdy wszystko pogrąża się w ciemności, pamiętaj, ziarno rośnie w ziemi, w ciemnościach. Kwiat zakwita po burzy. Wiara dojrzewa, gdy brakuje odpowiedzi. Zamknij teraz oczy i powiedz z głębi serca: Panie, zamień mój ból w mądrość, mój lęk w odwagę, a moje blizny w świadectwo. Jeśli to do ciebie przemówiło, polub, udostępnij i napisz amen w komentarzu. Uczmy się razem, wzrastajmy i kroczmy drogą, którą Bóg napisał z miłością, właśnie dla ciebie. Jestem tu, zawsze, a Bóg jest bliżej niż myślisz.